Dzień dobry. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Przychodzę jak zawsze w niedzielę, dzisiaj naprawdę bardzo krótko. Jak zwykle ja zachęcam Was do budowania swojego poczucia wartości, do odkopywania swojego potencjału, swojej mocy, z którą tu przyszedł każdy z nas na świat i zachęcić Was i przypomnieć Wam tylko, żebyście bez wyrzutów sumienia i z dziką radością stawali się zdrowymi egoistami. Dlaczego tak trudno jest często poświęcić sobie czas? Miałam dzisiaj takie rozkminki, bo właśnie nie wiedziałam, czy mam nagrać filmik, skupić się na jakiejś treści i coś mądrego do Was powiedzieć, czy mam wybrać siebie i iść na spacer. Efekt jest taki, że wybrałam siebie i postawiłam na siebie, czego uczę się robić i zachęcam Was do tego samego, ale też przyszło mi kilka refleksji, dlatego połączę i zadbanie o siebie z zadbaniem o Was. Słuchajcie, my jesteśmy wychowani w kulturze, w społeczeństwie, w religii, gdzie jest kult dbania o innych, poświęcania się, zaniedbywania siebie, gdzie egoizm jest grzechem i czymś złym. Natomiast ja po raz kolejny, ale dzisiaj właśnie mam taką potrzebę, chciałabym Wam powiedzieć, że zdrowy egoizm jest czymś bardzo, bardzo dobrym i potrzebnym, że dbanie o siebie i stawianie siebie na pierwszym miejscu wcale nie jest egoizmem. Jest to tylko kulturowy stereotyp, mechanizm, który bardzo często nie pozwala nam poświęcić sobie czasu, poświęcić sobie uwagi. Natomiast skąd często bierze się w nas wiele zranień, wiele cierpienia, wiele jakichś zawodów, rozczarowania? Właśnie dlatego, że brak nam jest uwagi, zainteresowania, odpowiedniej ilości czasu czy miłości od innych ludzi. Brakowało nam też tego, co spowodowało jakieś luki lub zaniżone poczucie wartości. Brakowało nam często tego w dzieciństwie. Właśnie tego poświęconego czasu, tej poświęconej uwagi, tej rozmowy, tej akceptacji nas, takich jakimi jesteśmy. Dlatego teraz, jako dorośli ludzie, odzyskując swój potencjał i swoją wiarę w siebie, my potrzebujemy bardzo dać sobie czas, dać sobie uwagę, dać sobie akceptację, dać sobie pozwolenie na to, żeby po prostu być. Jeśli będziecie zabiegani w tym przedświątecznym czasie, jeśli w tym ferworze różnych napięć i emocji zapomnicie o sobie, to ja tu jestem po to, żeby powiedzieć Wam hello.
Jesteś ważny, jesteś ważna, jesteś wyjątkowa. Masz prawo do odpoczynku, do zmęczenia, do czasu poświęconego sobie, do swoich pasji, do tego, żeby zdążyć w tych wszystkich obowiązkach, iść na spacer, poczytać książkę, porozmawiać ze sobą, posłuchać muzyki lub cokolwiek, co lubisz. Nie odkładaj rzeczy ważnych na ostatnie miejsce. Nie odkładaj siebie na ostatnią półkę. Nie odwracaj się od swoich potrzeb plecami, bo nigdy nie będziesz dobrze się czuła czy czuł. Jeśli chcemy czuć się dobrze, jeśli chcemy być zdrowi, zadbajmy o siebie i stańmy się, wbrew temu, co mówi nam kultura, religia czy społeczeństwo, zdrowymi egoistami. Nauka tego nie jest czasem prosta. Czasem musimy odłożyć na półkę gdzieś jakieś poczucie winy, które jest toksyczne, jakiś przymus wewnętrzny, jakiś lęk przed oceną, ale warto, bo po drugiej stronie jako nagroda jest nasz spokój, jest nasze dobre samopoczucie, jest nasze życie, które przeżywamy w zgodzie ze sobą i po swojemu. Dziś ja zachęcam i proszę, zadbaj o siebie, bądź egoistą, zdrowym egoistą. Zwróć uwagę na swoje potrzeby. Zwróć uwagę na to, że jesteś czasem zmęczona. Odpocznij. Dbanie o siebie tak naprawdę nie jest egoizmem. Jest miłością do siebie samego, do czego Was dzisiaj bardzo zachęcam i zapraszam. I jakby przypominam o tym, żebyście nie zapomnieli o sobie, bo jesteście kimś wyjątkowym. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.